Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym spotkaniu z astrologią. Mamy tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego marca. osiemnastego marzec, poniedziałek. A jak wiecie albo nie wiecie, lubię poezję, a zatem istotne będą czyny i słowa, parafrazując słowa Czesława Miłosza. A wprawdzie oczywiście jeszcze mamy ten wsteczny ruch Merkurego, ale teraz stoi Merkury w sekstylu do Marsa. Mars jest w byku. No i oczywiście możemy znowu dużo o nim opowiadać, że zachowuje się nie do końca zgodnie ze swoją dynamiką. To jest też poniekąd prawda. Ale poniedziałek ofiaruje nam zgodność myśli, słów i czynów. To jest korzystne działanie. Dzięki temu, że Merkury i Mars są w sekstylu, mamy praktyczne rozmowy, w pewnym sensie też wytonowanie przeszkód, albo przeszkody okażą się zupełnie bagatelne. Można poszukiwać rozwiązań praktycznych, metodycznych i w sumie dobrze znanych, czyli czegoś nowego tutaj się nie wymyśli, natomiast metody sprawdzane, które kiedyś zadziałały, bo to jest też jakby taki atrybut, atrybut Merkurego, który jest w erce, czyli coś kiedyś zadziałało, przypomniało mi się teraz, no to spróbuję to włączyć. Czyli można ten układ wykorzystać podczas erki Merkurego. No i to jest właściwie jedyny układ, który można wykorzystać podczas tej erki, ale to jest dodatkowo podtrzymywane przez sekstyl Księżyca we Lwie do Jowisza. Zatem całkiem przyjemne działanie, więc poniedziałek taki konkretny, dosyć poprawny, z poszanowaniem cudzej własności, cudzej przestrzeni, również uczuć innych osób i właściwie nie ma w tym dniu powodu, aby komukolwiek robić na przekór. Także przyjazny dzień dla przemyślanych i zasadniczych, czy też przemyślanych i a, takich skoncentrowanych sytuacji i działań. Więc jak już o, czy, o czymś myśleliśmy od dawna, możemy to w poniedziałek wdrożyć. dziewiętnastego marzec, wtorek. No i mamy taki dzień, gdzie niekoniecznie jest dynamicznie. Wprawdzie jest to druga odsłona relacji Księżyca w Pannie do Urana w Byku. Pamiętacie, że ja Wam od czasu do czasu właśnie mówię, że to jest pierwsze spotkanie, to jest taki układ między nimi, jako że Uran dopiero co wszedł do Byka, więc on pokazuje swoje oblicze w kontaktach z Księżycem. No ciekawe, jakie one będą. Wiadomo, że Uran z Księżycem no, nie mają się ku sobie, niezależnie od układów, jakie je łączą.
Ale jak powiedziałam, to jest odsłona relacji Księżyca w Pannie do Urana w Byku, ale nocna. Czyli właściwie nic się nie dzieje, może z jednym małym wyjątkiem. Słońce po raz ostatni tego roku przebywa w znaku Ryb. Zatem się dobrze składa, że Księżyc właśnie przeszedł do Panny, bo on właśnie przeszedł do Panny, gdyż dla tych wszystkich zapominalskich, którzy nie zdążyli lub też nawet nie zaczęli jakiegokolwiek działania oczyszczającego, przyszedł właśnie ostatni moment. Zwróćcie uwagę tym razem na swoje zdrowie, na potrzeby ciała, to oczywiście pokazuje Księżyc w Pannie, i na potrzeby ducha, to pokazuje Słońce w znaku Ryb po raz ostatni. dwudziestego marzec, środa. No, na wtorkowym niebie nic się praktycznie nie działo, no bo była cisza. Za to wejście Słońca w znak Barana, dopiero wprawdzie o dwudziestej trzeciej, ale już jest zapowiadane, rozpoczęcie jednocześnie astronomicznej i astrologicznej wiosny zostaje poprzedzone wielością aspektów. Czyli na niebie mamy prawdziwy wachlarz możliwości. Każdy znajdzie coś dla siebie. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście lubię mieć zawsze wybór, żeby się nie skłaniać z jednej skrajności ku drugiej, tylko właśnie wybór. Czyli tak, wrażliwcy, czy też osoby, które zapominają często, zakończą szeroko rozumiane pozbywanie się tego wszystkiego, co niepotrzebne, ponieważ sprzyja właśnie w tym dniu na niebie opozycja Księżyca do Neptuna. Pamiętacie, Księżyc był w Pannie, Neptun jest w Rybach, zatem mamy opozycję. Może trochę żal, że czegoś się musimy pozbyć, może i uronimy łzę, ale ten stan trwa krótko. Jest fajny dzień, bo jest dużo aspektów, czyli szybko się wszystko zmienia. Najważniejszy układ, pewnie już wiecie jaki jest, no ale tak powiem, żeby się tak upewnić, nie? Czy, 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 czy ja wiem <laughs> w sumie. To oczywiście jest Mars w Byku w trygonie do Plutona. O, to jest potężny układ. Świetny układ na wejście Słońca w znak Barana. Mars spotyka swoje alter ego. Dlaczego alter ego? Ponieważ Mars onegdaj był władcą znaku Barana, czyli to jest stary władca znaku Barana. A zatem nowy władca Barana, Pluton, Mars i władca Skorpiona, Pluton w kontakcie z Marsem, który kiedyś rządził Skorpionem, dużo sobie opowiedzą. No i to jest taki przekaz zawsze na tajemniczym poziomie, na bardzo tajemniczym poziomie. Mars i Pluton to są bardzo dwie niezwykle energetyczne planety. One zawsze mają w sobie dużo energii.
Są zawsze ukierunkowane na działanie. Jedno działanie jest powiedzmy bardziej jawne, otwarte, co nie zawsze przy Marsie w znaku Byka jest takie jawne do końca. Pluton nigdy jawnie nie działa. Zatem ukierunkowanie na działanie, ukierunkowanie swojego potencjału, wspięcie się na kolejny szczebel, w jakiś sposób zaspokajania swojego ego, chyba tak, ale w takim bardzo, bardzo konstruktywnym sensie. I to jest istotny układ, ponieważ pokazuje się to, z czego można czerpać, gdzie człowiek ma swoje własne zasoby, albo gdzie są zasoby inne, albo w ogóle gdzie tkwią jakieś zasoby, talenty, możliwości, które były ukryte i nagle przez taki błysk oka niemalże, przez takie krótkie mgnienie je a, a, oglądamy. No i proponuję, żeby z tym układem pozostać e, aż do pełni, z tym układem pozostać aż do wejścia Słońca w znaku Barana, a to jest o dwudziestej trzeciej dokładnie, żeby pamiętać, jaki kierunek dokładnie przybrał wasz potencjał w tym momencie, gdzie on chce iść, gdzie was prowadzi. To może być bardzo interesujące doświadczenie. dwudziestego drugiego marzec, piątek. No i tak, po pełni, wiadomo, Księżyc nadal w wadze. No i realizuje kwadraturę do Saturna i Plutona. Najpierw Saturn, potem Pluton. Wiadomo, że towarzysko to nie nastraja, w ogóle nie nastraja to towarzysko. Obowiązują trzeźwe relacje, właściwie również obowiązują resentymenty. Lubimy powracać do tego, co było. To jest taki dzień sentymentalny, jednocześnie dzień, kiedy mamy za złe, że pewne uczucia czy też pewne przeżycia się nie zrealizowały. No ale powiecie, no dobra, no ale to jest kwadrat, no to gdzie tam jakieś sentymenty, gdzie tam jakieś relacje, które miały kiedyś miejsce i jeszcze do tego wszystkiego marzymy o tym. No tak, no jest kwadrat wprawdzie, ale jest Księżyc w wadze do Saturna i do Plutona. I na koniec mamy sekstyl Księżyca do Jowisza i trygon Księżyca do Wenus. Zatem e, towarzysko to może nie jesteśmy nastrojeni, bo uważamy, że kiedyś było fajniej, a zatem e, lubimy powracać. To jest taki dzień e, powrotów. E, przywołuje się trwałe i stare e, emocje. E, to jest tak, że w tych, w tych emocjach odnajdujemy siebie.
Przywołuje się, ewentualnie też pojawiają się osoby czy też wydarzenia, które kiedyś były dla nas bardzo istotne. Pamiętacie, że mamy układ popełni, on był bardzo ważny. A w związku z tym wracają takie sytuacje ohoho sprzed iluś tam lat. I może się okazać, że taki powrót jest dla nas bardzo ważny, ponieważ możemy stwierdzić, że na przykład przeważają nasze emocje, że wracają nasze uczucia, że odkrywamy coś bardzo wyjątkowego w relacjach międzyludzkich, czy w tych relacjach, w których już byliśmy. One po prostu a, kiedyś się zamknęły albo się nie zamknęły i teraz mamy ciąg dalszy. To jest bardzo poważne odkrycie, ponieważ mamy świadomość, że kontakty, które kiedyś były, są nadal istotne, są nadal żywe. Nawet jeżeli wracamy do czegoś, to też sobie uświadamiamy, że coś się rodziło bardzo długo i teraz może znaleźć finał. Obojętnie, czy on jest w fazie, powiedzmy, rzeczywistej, czyli spotykamy się, rozmawiamy, czy też zaczynamy rozumieć głębiej to, co się działo. W każdym razie jest to finał. Tak czy owak, można się spodziewać dalszego ciągu sytuacji rozpoczętych, czy to podczas pełni, czy właśnie w piątek. Dalszego ciągu należy się spodziewać. Albo jest to nasze myślenie, albo po prostu dążenie do tego, żeby pewne układy finalizować. Nic nie mówiłam o sprawach biznesowych i materialnych, bo tym razem po prostu one nie są aż tak bardzo istotne. dwudziestego trzeciego marzec, sobota. No i księżyc wchodzi sobie do znaku Skorpiona, no i tym samym, jak wiecie, tranzytuje z odległości stu osiemdziesięciu stopni Urana, który jest w byku. No i jak Wam się to podoba? To jest tak, od pełni, która z natury jest dynamiczna i emocjonująca, do emocji zmaksymalizowanych właśnie. To jest księżyc Uran. Jakby ta pełnia przywołuje ciąg dalszy, dlatego tak dużo mówiłam o emocjach. Może być oczywiście taka opozycja, która wprowadza emocjonalne zamieszanie, ten księżyc Uran. Z całą pewnością ta sobota jest bardzo emocjonująca, a pełna rozrywających czasem uczuć, emocji, ale taka jest. Wywo- wywołać może wewnętrzne wstrząsy, nie u wszystkich, no ale u niektórych będzie coś takiego robić.
No oczywiście uwaga na a, dziwne fascynacje, dziwne romanse. A co to znaczy mm, dziwne? Że takich spotkań się w ogóle nie zapomina. Czasem jest tak, że jak pociągniemy sobie takie wspomnienia od pełni i zobaczymy, co jest właśnie w sobotę, to stwierdzimy, że coś takiego, takie uczucie trafia nam się tylko raz, a więc bądźmy czujni. dwudziestego czwartego marzec, niedziela. No i to jest takie piękne ukoronowanie, bo czasem nam się coś takiego zdarza, trudnego i bogatego w przeżycia tygodnia. Trudnego nie pod tym kątem, że będziemy się musieli trudzić, czy się natrudziliśmy, jesteśmy wyczerpani. Może i tak, ale generalnie chodzi o taką skalę przeżyć. Od zera, w którym, w którym to byliśmy bardzo wytonowani i spokojni, czyli poniedziałek kalkulacyjny, aż do a soboty, która już taka kalkulacyjna być nie mogła, więc amplituda naszych przeżyć była na pewno bardzo duża. Robimy podsumowanie. Mamy w, w niedzielę tylko sprzyjające aspekty planetarne, zatem dochodzimy do ładu z rodziną, z bliskimi, pozbywamy się emocjonalnych bolączek, ewentualnie są to rozstrzygnięcia, o które nam chodzi od, od pełni. Oprócz tego mamy dokładny aspekt Merkurego w R C do Neptuna. To już nie w kontekście finansów, ale powrotu do przeszłych, zamierzchłych ideałów tym razem. Czasem to są pomysły, które się teraz nagle zaktualizują. Czasem jakaś fajna koncepcja. Oczywiście jeszcze mamy erkę Merkurego, ale jeżeli chcemy się przedrzeć przez generowane najczęściej przez własny umysł wątpliwości, by zbliżyć się do realizacji swoich najgłębszych snów, czy też osiągnąć swój najgłębszy sens, to możemy właśnie tutaj sobie wszystko powoli poukładać, roztrząsać i podsumować. Teraz właśnie podczas takiego układu widać tak w stu procentach, co stanowi sens naszego snu.